Jednoznaczna ocena Jaecoo siedem nie jest łatwa. Jest to kolejny S U V z Chin, mający czterysta pięćdziesiąt centymetrów długości i w prezentowanej konfiguracji kosztujący sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset złotych. Ta konfiguracja oznacza bogatsze wyposażenie wersji off-road, a także idący za nim w parze dołożony napęd na cztery koła. I to już jest zaletą Jaecoo, bo obecność układu cztery na cztery w autach tego typu jest aktualnie coraz rzadsza, a tutaj dostaje się większe możliwości w terenie. Też mocnym punktem pokazywanego modelu jest jakość wykonania, bo dostajemy wzorowe spasowanie, naprawdę dobrze wyglądające materiały we wszystkich eksponowanych miejscach, bez żadnych tanich wypełniaczy, również miłą w dotyku ekoskórę na fotelach, więc auto sprawia wrażenie w środku droższego niż jest w rzeczywistości. Tym bardziej, że mamy także bogate wyposażenie ze szklanym dachem, dwustrefową klimatyzacją z oczyszczaniem powietrza, elektryką foteli z ich wentylacją i podgrzewaniem, czy wyświetlacz przezierny, więc znowu jak na tę cenę jest na bogato. Z drugiej jednak strony część technologii obecnych na pokładzie Jaecoo siedem wymaga dopracowania. Czasami bez powodu włączał się alarm, jak odchodziłem od auta i dostęp bezkluczykowy blokował centralny zamek. Czasami też asystent pasa ruchu ingerował bez powodu, podobnie jak przewrażliwiony był monitoring uwagi kierowcy. System inforozrywki z ogromnym ekranem czternaście i osiem dziesiątych cala kiepsko go finalnie wykorzystuje, bo w oprogramowaniu Jaecoo nie można umieścić obok siebie nawet informacji z systemu audio i mapy nawigacji, dopiero Android Auto ten problem rozwiązuje. Pod maską pracuje tu silnik benzynowy jeden sześć T G D I sto czterdzieści siedem koni połączony z automatyczną skrzynią, który to automat jest dosyć ospały. Wciąż wystarczający do normalnej jazdy, ale ogólnie auto nie jest przesadnie zrywne, też ma mocno neutralny układ kierowniczy. Dodatkowo spalanie nie należy tu do niskich, bo w mieście wychodzi jakieś dziesięć litrów, poza nim siedem litrów na sto kilometrów na nieekspresowych drogach, na ekspresówkach osiem i pół litra, a na autostradach już bliżej dziesięciu litrów. Zatem auto ma swoje plusy i minusy, ale wciąż uważam, że warto je sprawdzić, bo zrobiłem nim ponad tysiąc kilometrów i jeździło mi się całościowo ok.